Hej, wszyscy witajcie w 22 części. Dalej idziemy z tymi siostrzyczkami pierdzielonymi walczyć. Ty, granata dostałem. Przyda się. Coś mi ta moja strategia z tymi boltami w ziemi nie wychodzi za bardzo. Więc teraz próbujemy troszkę inaczej. Po prostu wysadzimy je tymi boltami na początku, żeby później stąd spierdzielić. Nie wiem, gdzie się ufortyfikujemy. A najpierw stworzę flesza jednego. Pup. Dobra. Weźmiemy to. Boltguna. Cały czas zapominam, że mam tego. Że mam spraya. Dobra, bierzemy to. Szybko uciekamy. Znaczy bierzemy korbę. Kolbę. No, uciekaj, chodź Ashley. Spierdzielamy.
I am flattered, but I'm a one-lady type of guy.
Na górę. Ależ ja mam cela! Ty już ją prowadzili.
Hang in there. There you go. Present for you.
Dobra. Au! Chodź tu. Co ja robię, kuźwa?
This is gonna be bright.
W ostatniej kurde chwili, nie?
Sorry, you're not my type.
Nie, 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 nie. Biegnij, durniu. Dobra, co mogę stworzyć? Najpierw się uleczymy. W sumie szału nie ma, mogę stworzyć jeszcze jednego flesza. Dobra, w dupie. Na wyżej. No! Super.
Jakie ten Leon ma durne ruchy. Naprawdę. Strasznie powolny czasami. Człowiek chce się przemieścić o 10 metrów w lewo, to nie może. Już ta część zaczęła mnie irytować. No już dupa, nie daj nam granata już. Idź w cholerę. Ale pomysł nie głupi z tą fortyfikacją. Pieniądze, oczywiście, że pieniądze. Cóż by innego. Gdzie ja mogę uciekać? Spray. Nie wiem w ogóle, czy to im żyć zabiera, czy nie.
I am flattered, but I'm a one-lady type of guy.
Och, Leon, te twoje żarty. Pieniądze oczywiście, bo co innego. <gasps> Czekaj. No bez... O! Ten nie stworzyłem flesza. Kurde, zapomniałem. O, fuck. Nie rozumiem. Dam equip flash i dupa. Nie wyekwipował go nawet. Aj. Teraz się wkurzę i się normalnie cofnę do tego merchanta. Który jest kuźwa tu. Nie, bo naprawdę nie wiem, dlaczego nie mogę tworzyć tych boltów. Mam niby wszystko, mam dwa large resources. A dupa, nie wiem, dlaczego nie mogę. Mam noże. I nic mi nie pomoże. Pieniądze. Po co? Nie wiem. Pieniądze oczywiście. Jakich kurde pokonać, nie?
Nawet nie wiem, czy te bolty... Nie, na pewno zabierają im życia, bo się przewracają, jak ten wchodzą. Dobra, walniemy to. Znowu nie stworzyłem tego.
I am flattered, but I'm a one lady type of guy.
Dobra. Czekamy. Chodź, chodź, Ashley. Nie ogląda się na nic. Chodź, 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 ała. No patrz. Au, au, au. Ja muszę znaleźć jakąś dobrą miejscówę. Nie. Gdzie jest Ashley? Pierdziele, no. I dupa. Po grze. Jo, stary, nie. Jak ja jej za to nie lubię. Super po prostu.
Sorry, you're not my type.
Wow. Idę, jakbyś nie ma tak tempa, jak z tego, co ty robisz. Gdzie ona jest? Donde está? No, brawo, kuźwa. I dobrze ci tak. Jak ja jej nie lubię, nie? Kurde. Pieniądze, co gadam? Amunicja. Shotgun. Spray. W sumie wtedy byłem w dobrym położeniu nawet. Bo było od cholery ludzi w jednym miejscu. Aż kuźwa żal, że shotguna nie miałem, nie?
I am flattered, but I'm a one lady type of guy.
Tego. Granatu.
Keep coming.
Uciekamy. To już zabrali. I po moim planie z dupie, nie?
Present for you.
Chodź, chodź. Jezus Maria, nie. Nie wierzę po prostu. Nie bądź tak tempa. Zabiłem ją jeszcze, nie? Ale że ja jej nienawidzę. Aż jesteś po prostu głupia. Boże. Trzeba się uzbroić w cierpliwość, to zarepistą, nie? Ale za którymś razem to przejdziemy spokojnie. Pewnie nie za szybko. Ale kiedyś na pewno. A, stworzyć flesza, zapamiętać, dobra. A mogę naboje do shotguna jeszcze stworzyć? A 12 potrzebuję, mam 8, kurde. No cóż. Jak to tempo
I am flattered. But I'm a well-made guy.
aż się utrzymać przy życiu, nie? I kuźwa nie porwali.
One down.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu. No. Tu mamy granata. Albo jeszcze nie. Teraz granata. Ty spadła. Fuck. O. Teraz nie wiem, strony przyjdzie. O!
Out of the way.
Ja pierdzielę nam życie.
Not bad, right? Next. That was not easy.
Nie wiem, czy oni jeszcze będą przychodzić przeciwnicy.
Keep coming.
Jest.
It's right?
Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, checkpoint clank. Nie wiem, czy oni tu jeszcze są ci przeciwnicy, czy nie. Ty spraya nie wziąłem z tego. Żebym tego kuźwa nie pożałował. Tu coś jeszcze jest. Życia, Marcin, kurde, durniu. Dobra. Ten jest jeszcze. Ty, przeszliśmy chyba.
Yeah.
Uuu, stary. O, aka ulga. Ale Ashley tak cię kuźwa nie lubię, nie? Mam jednego bolta. Tak. Pierdziele, nie?
No, I'm okay. Yes.
You did well back there. Seems this isn't your first time running from creeps.
I can't tell if that's meant to be a compliment.
Boże, dajcie mi chwilę oddechu. Bo znowu nie mam niczego. Znaczy, mam troszkę roślinek, ale dalej nie rozumiem, dlaczego nie mogę stworzyć tego, nie? Boltów. Nie mam kuźwa pojęcia dlaczego. O, tu coś jest. A nie, tu mam iść, dobra, to idziemy najpierw na dół. Uff. Jej, amunicja. W sumie teraz amunicja się do wszystkiego przyda.
Amunicja do pistoletu. O, flash, super. Super, super. Dobra. Trochę wracamy do życia z amunicją. Gunpowder. Oh. Mamy 18 gunpowderów, nie? A dalej nie mogę wytworzyć. Oh. Checkpoint. A dalej nie mogę wytworzyć tego. No.
All right.
Boltów.
Come on.
Okay.
Co znowu? Ten Mendez chyba, tak? Ale mi je uderzył.
The soul requires.
Nie no, mam teraz z nim walczyć? Super.
Come, child. Ashley, run! Hurry!
Chciałem mu strącić kapelusz. Nie, teraz uciekamy po prostu. Pierdzielę.
Don't worry about them.
No! Jak ją kuźwa porwał znowu. Dobra.
This way.
Uff.
Okay?
Ona nie potrafi przejść 5 metrów, żeby coś jej się nie stało, nie? A ja jak strzelam, to po jednym strzale nie padają.
Then run!
Pierdzielę.
Closer.
Ale z ciebie spierdoła aż naprawdę, wiesz co? Nie wiem, miałem taką cichą nadzieję, że może ją troszkę usprawnili w remake'u, ale...
Listen, you're the one he wants. If we see him again, you run.
What about you?
I'll do my job.
O, dwa gunpowdery. Merchant, ekstra. 16 naboi. To nie jest kuźwa. Tu nie będzie zaraz boss? Slaughterhouse. Kuźde, chyba tak. Ten Mendez cały. Fuck.
Take a look. Something's bound to catch your eye.
Niedobrze. Ty, przegapiłem pieniądze. A w dupie. Dobra, to sejwujemy część 22. I w 23 chyba nas czeka kurde boss. Kurde boss.
Welcome.
Taki porządny już boss.
Well, what can I do you for?
Czemu nie mogę, gościu, kupić od ciebie, kurde?
That cash in your pocket or your life. Easy choice, mate.
Ty. Ja tego nie kupiłem? Nie, musiałem to kupić. Czekaj, zasejwuję i kupimy wtedy. Naprawdę ja tego nie kupiłem?
Welcome. Well then, happy cooking.
Naprawimy nożyk jeszcze.
Give that the come back any
No i pokaż. Dalej nie mogę tworzyć boltów. Coś tu jest, kurde, nie tak, nie?
Welcome.
Nie czaj, naprawdę.
Bang for your buck, I guarantee it.
Co mogę sprzedać? Ty, mam trochę tych skarbów. To mam, to mam, to mam.
Valuables won't do you much good in the grave.
Dwa Velvet Blue. O, tu mogę dodać 3 kamienie. To mam.
Gotta select next.
Dobra, najpierw sejwuję, pierdzielę.
Buy something, eh?
Nie muszę poszukać na necie, dlaczego nie mogę tworzyć tych boltów. Bo to jest bez sensu. Dobra, ale to w następnej części. Znaczy, poza nagrywaniem. Dobra, dziękuję za oglądanie części 22. I w 23 idziemy walczyć już z Mendezem na poważnie. No nic, dziękuję jeszcze raz i na razie.